Pierwsza spowiedź z planu spłat. Drodzy Państwo, widzę, że macie z tym naprawdę ogromny problem, ponieważ właśnie w tej chwili kończy nam się czas, czyli już za kilka dni, bowiem trzydziestego kwietnia kończy nam się czas do złożenia sprawozdania z planu spłat. Bardzo wiele osób, które po raz pierwszy będą taki plan spłat składały, szukają kogoś, kto pomoże im to zrobić, ponieważ musimy to zrobić poprzez system K R Z, jak już Państwo wiecie. Jak widzę, problematycznym dla Państwa jest samo złożenie takiego sprawozdania w systemie K R Z. Oczywiście trzeba mieć przynajmniej jakąś minimalną wiedzę, gdzie to zrobić, w jaki sposób i co taki, e, takie sprawozdanie z planu spłat powinno zawierać. Oczywiście, jeżeli masz z tym problem, to bardzo serdecznie zapraszam na konsultację, chociaż czas się już kończy, a tych sprawozdań ostatnimi czasy wykonałam dosyć sporo. Natomiast zauważyłam, że największym Państwa problemem staje się odczytanie postanowienia o spłacie planu spłat. No i tutaj Państwo robicie ogromne przysłowiowe byki, ponieważ źle odczytujecie postanowienie i wychodzi nam to teraz po prostu, jak to mówią, szydło z worka, że Państwo błędnie płaciliście plan spłat. No i co w takiej sytuacji zrobić? Jeżeli doszło do takiej sytuacji, gdzie trzeba będzie prostować sądowi, dlaczego spłacałeś tych wierzycieli, a nie tak, jak to pisze w planie spłat, bo bardzo wielu z Was źle rozumie postanowienie sądowe, nie wczytujecie się Państwo w to, co sąd miał na myśli i to, co sąd w tym postanowieniu stricte napisał, co, komu i kiedy, jaka rata. I bardzo wielu z Was robi taki błąd, że błędnie odczytując postanowienie o spłacie planu spłat, spłaca sobie według własnego uznania ten plan spłat tak, jak jemu pasuje, tak jak on to odczytał. Jeżeli macie Państwo z tym problem, to proponuję Państwu udać się gdziekolwiek, do jakiejkolwiek kancelarii, czy zasięgnąć informacji, chociażby nawet za drobną opłatą, aby prawnik w Waszym mieście, czy ktokolwiek, kogo znacie, kto zajmuje się tą profesją, przygotował Państwu dokładne wyznaczenie, co, kiedy i dla kogo trzeba zapłacić. To jest dla Państwa bardzo istotne i bardzo ważne, ponieważ sąd teraz właśnie trzydziestego kwietnia, kiedy otrzyma od Państwa wszystkie sprawozdania z planu spłat, będzie badał Waszą moralność, czy chcecie Państwo i czy mieliście rzeczywiście chęć podjęcia takiej współpracy z sądem i oddłużenia się, czy w, w chwili, kiedy dostaliście ten plan spłat, to już po prostu podeszliście sobie do tego lajtowo i przestaliście realizować swoich zobowiązań.
Jest to dla mnie oczywiste, ponieważ ja sama, która wiem i mam do czynienia z takimi pismami naprawdę bardzo dużo, bardzo wiele wyczytałam różnych postanowień sądowych i rozumiem pismo prawnicze, pismo sądowe, natomiast sama kilkakrotnie łapałam się na tym, że czytając takie postanowienie o spłacie planu spłat, było one tak zawikłane, że musiałam je przeczytać dwa bądź trzy razy, żeby dobrze przygotować klientowi, jak ma spłacać ten plan spłat. A więc takie rozeznanie, no i przede wszystkim wypisanie co, ile i jakiemu klientowi. Bardzo wiele osób, na przykład osób starszych, zupełnie się na tym nie zna. Dostają to postanowienie, czytając je od początku, mówią, że są z tego przysłowiowo zieleni. Nie wiedzą, co mają z tym zrobić, jak się do tego zabrać, gdzie, komu, na jaki rachunek i ile tych rat ma być spłacanych. Takie pytania coraz częściej napływają z Państwa strony, ale już tutaj clue tego problemu, który jest, to sam fakt, że Państwo błędnie płacicie plan spłat. I to właśnie teraz wychodzi. Te osoby, które same sobie prowadziły upadłość konsumencką, otrzymały ten plan spłat, nie mają rachunków bankowych, nie wiedzą, gdzie mają to płacić, dzwonią, piszą: Pani Aneto, niech Pani ratuje, bo ja nie mam rachunków bankowych, mam tylko postanowienie bez rachunków bankowych, nie zadbałem, nie zadbałam o to, aby syndyk przygotował mi te rachunki, nie wiem, gdzie one są, gdzie je odnaleźć, w K R Z-cie szukam, nie widzę, a więc to wszystko później potęguje ten stres, te nerwy i tak naprawdę możemy nie zdążyć ze złożeniem tego postanowienia, tego sprawozdania z planu spłat. Natomiast jest to dla nas bardzo istotne. Musimy się rozliczyć z tego, co sąd nam nakazał, a więc sąd teraz sprawdzi i zweryfikuje, czy rzeczywiście podeszliśmy poważnie i odpowiedzialnie do całej procedury i tutaj toku trwania upadłości. Jeżeli więc popełniliście taki błąd albo sąd zweryfikuje, że jednak nie stosowaliście się do postanowienia o spłacie planu spłat i rzeczywiście popełniliście tam błędy, bo na przykład zamiast do Skarbu Państwa, czyli do sądu, płaciliście raty już do wierzyciela, ale płaciliście te raty i macie na to dowody, dokumenty, no to jak najbardziej proponuję wyjaśnić to sądowi właśnie w sprawozdaniu, ponieważ to będzie miało istotne znaczenie na to, czy sąd zamknie Państwa upadłość, czy też wybaczy to być może zaniedbanie z Państwa strony, czy przeoczenie pewnych sytuacji. No i oczywiście będziecie mogli nadal realizować swój plan spłat bez zamykania upadłości konsumenckiej. Musicie Państwo też wiedzieć, że brak spłaty planu spłat daje w konsekwencji zamknięcie upadłości konsumenckiej, a więc wracacie Państwo na start z długami. Oczywiście długi się nam powielą, powiększą, ponieważ z chwilą, kiedy ogłoszono upadłość konsumencką, wszystkie odsetki zostały zatrzymane, natomiast przez ten okres, przez ten czas trwania upadłości były one zatrzymane. Natomiast jeżeli sąd wróci do punktu wyjścia, to musicie Państwo wiedzieć, że odsetki zostaną wznowione i naliczone od dnia, kiedy zostały one wstrzymane, a więc w nowej egzekucji komorniczej. A ja pomalutku po chorobie wracam do żywych i mam do Państwa bardzo wiele różnych niespodzianek. Myślę oczywiście dotyczących upadłości konsumenckiej, nowości, które będę chciała Państwu przekazać, a więc jeżeli jesteś ciekawy, masz, chciałbyś zdobyć jakąś wiedzę na ten temat, to zapraszam Cię do obserwacji mojej, tu, mojego tutaj kanału i już niebawem dotrę do Państwa z wieloma fajnymi ciekawostkami dotyczącymi właśnie upadłości konsumenckiej. Dzisiaj bardzo serdecznie Was pozdrawiam, trzymam za Was kciuki. Pamiętajcie, że do trzydziestego kwietnia musimy się rozliczyć z sądem z planu spłat, a więc wszystko to, co spłacaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, musimy wykazać sądowi, czyli wszystkie wpłaty, które dokonaliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, załączamy poprzez K R Z oraz pismo, które ma nagłówek sprawozdanie z planu spłat. Odszukujemy go sobie w K R Z-cie, dołączamy wszystkie dokumenty, taki wniosek podpisujemy, uzupełniamy nasze dane i wysyłamy do sądu, który prowadził naszą upadłość.